Hej moi drodzy, tu wasza Morana. Dzisiaj poprowadzimy sobie vlog o książkach, bo czemu nie? Sporo książek mi się tutaj ostatnio nazbierało, także jest o czym mówić. Mam nadzieję, że was jakoś strasznie nie zanudzę, bo tych książek jest naprawdę sporo, które chciałabym wam dziś pokazać. Także prawie już zaczynamy, tylko wspomnę, że zapraszam do mojego sklepu. Chociażby na sobie mam teraz jedną ze swoich koszulek z dziewanną, ale jest dużo nowości. Także jak wpadniecie, to jestem pewna, że coś Wam się spodoba. Już możemy przejść do książek, a zapraszam do wsparcia mnie w ten czy inny sposób. Pierwszą książką, o której chciałabym Wam dzisiaj wspomnieć, a poukładałam je dzisiaj chronologicznie, żeby się nie pogubić, bo jak wspomniałam, jest już ich cały stos, jest Prahistoria sztuki Jerzego Gąssowskiego. Pan Jerzy Gąssowski jest profesorem, doktorem habilitowanym. I wspominałam już o jednej z jego książek, Dzieje i kultura dawnych Słowian, bodajże, chyba tak się książka nazywała, w każdym razie z roku 1964. Także jest to znany badacz i znany historyk, chyba w całej Polsce, i ma za sobą wiele publikacji. Ta książeczka jest z 2008 roku i jest studium archeologicznym. Niestety nie dotyczy wyłącznie słowiańszczyzny, tylko jakby po prostu czarów starożytnych głównie. Aczkolwiek jeśli chodzi o tereny Polski, to są od kultury łużyckiej i oczywiście możecie tutaj znaleźć ilustracje i to kolorowe, w dodatku na papierze kredowym. Są też kultury celtyckie i germańskie, jeśli kogoś to interesuje, bo mnie również. I ta książka dała mi odpowiedzi na sporo pytań, bo no, nad niektórymi zabytkami trochę kontemplowałam, bo no, ciężko znaleźć było o niej informacje, chociażby o urnach czy o niektórych ceramikach. Także mi się bardzo przydała. Mam nadzieję, że Wy też zwrócicie na tą książkę uwagę, bo w sumie warto. Nawet pod kątem sztuki, jeśli generalnie się nią interesujecie, ale wiadomo także odniesień, bo jakby historyczna sztuka ma to do siebie, że na różnych terenach można znaleźć pewne odniesienia i analogie, co jest bardzo ciekawe, szczególnie pod kątem rysów mitologicznych różnych kultur, także można szukać pewnych podobieństw i jest to niezmiernie ciekawe.
Dwie kolejne książki kupiłam w Muzeum Etnograficznym w Oliwie 2 czy 3 tygodnie temu. Pierwsza to Magia Ludowa z Pomorza i Kujaw Anny Koprowskiej Głowackiej. Obie książki, o której teraz wspomnę, są z 2017 roku. Ta również jest ilustrowana, tylko no wiadomo, no są to takie, że tak powiem, szkice dotyczące treści. Oczywiście też są czarno-białe. Ta prahistoria sztuki była w niektórych miejscach kolorowa. Tutaj są takie czarno-białe szkice, dość prymitywne, ale bardzo przyjemne dla oka. Szczególnie w kontekście właśnie etnograficznym, także bardzo pasują. Jest to wydawnictwo Region. No i właśnie dostałam je w muzeum. Jeśli chodzi o tą magię ludową, to jest podzielona na takie jakby mini treści i jest podzielona na obrządki, na przykład weselne, pogrzebowe i tak dalej. Także bardzo ciekawa pozycja, trochę jest pejoratywnie nacechowana, także jakby nie do końca niektórzy mogą się z nią zgodzić. Niemniej warto ją mieć w swojej biblioteczce. Druga, myślę, że jest ciekawsza troszeczkę. Jest to Rok obrzędowy na Pomorzu, również z wydawnictwa Region, Bożeny Stelmachowskiej. Czemu tą książkę uważam za godną uwagi? Po pierwsze, to jest rok obrzędowy głównie jeśli chodzi o synkretyzm, pod kątem synkretyzmu jest ciekawa, tak? Bo jest to już rok, że tak powiem, katolicki. Aczkolwiek sama książka została napisana w 1933 roku, tak? Tak. I no jest dość stara i nosi ze sobą po prostu też jakby wiedzę historyczną, nie tylko etnograficzną. Jest podzielona również na rok, no po prostu na rok jakby cały obrzędowy. Dlatego będzie łatwiej się w niej połapać i można łatwo sprawdzić, kiedy będziecie potrzebowali jakieś informacji o danym właśnie święcie, czy o danym okresie, jak świętowano, to będzie to prostsze dzięki tej książce. I też pozycja o tyle ciekawa, że właśnie autorka była znanym archeologiem i etnografem, a także kustoszem Muzeum Poznańskiego.
I w ogóle profesorem Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, także no kobieta niesamowita. Myślę, że mało takich person jest w ogóle w Polsce, jeśli nie mówiąc o świecie, bo jakby nie chcę wyjść na szczególnego szowinistę, <laughs> ale no te kobiety naukowcy nie są jakoś ogólnie znane czy poważane, a na tą personę właśnie warto zwrócić uwagę, także warto się przyjrzeć w ogóle jej twórczości, a na pewno już tej książce, także bardzo polecam. To jedna z takich ciekawszych pozycji, myślę, w ogóle z tego, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Następna książka jest wielka. To Narodziny Polski Wiatera, jak widzicie w twardej oprawie. Została wydana w 2017 roku, z tego co pamiętam. 18, przepraszam. I jest to ogromny album w ogóle, też ma bardzo dużo zdjęć czy rycin. I jakby mówi nie tylko, no generalnie to bardzo szybko przebiega, że tak powiem, przez te czasy najwcześniejsze, bo bardzo szybko niestety przechodzi już do zjazdu gnieźnieńskiego, ale opowiada również o tych, że tak powiem, mitycznych dziejach Polski, czyli właśnie troszkę znajdziecie o legendach. Potem właśnie generalnie przechodzi już od razu praktycznie do państwa Piastów i do map, ale także znajdziecie tutaj wycinki z kronik, co jest bardzo ciekawym walorem. Książka przez swoją formę oraz przez dużą ilość ilustracji raczej wskazuje na to, że jest przygotowana dla dzieci, także no, jeśli macie w domu starszaki, to na pewno będą zaciekawione tą lekturą, przynajmniej tak mi się wydaje. Następna książka to książka Linkera z 2018 roku również, jak historia. Książka Linkera, jak wspominałam o niej wielokrotnie, nawet była nie tak dawno książką tygodnia u mnie na blogu. Są to Słowiańskie bogi i demony, która została napisana na podstawie rękopisu Bronisława Trentowskiego oraz jego badań.
Posiada drzeworyty właśnie z oryginału. To są właściwie jedyne jakby ryciny, które ma. No ale jakby nie to jest najważniejsze, tak? Bo najważniejsza, wiadomo, jak zawsze jest treść. Jeśli chodzi o treść, to spisem treści może bardzo przypominać mitologię słowiańską Gieysztora, ale nie możecie dać się zwieść, bo pan Trentowski no, był romantykiem, że tak powiem. Także jest to raczej taka mocno interpretacja bardziej literacka czy fantastyczna, niźli faktycznie historyczna. Także jest to raczej książka przeznaczona dla językoznawców i ludzi, którzy zajmują się powszechnie pojętą popkulturą. Także no, niewiele, że tak powiem, ma walorów historycznych, ale na pewno znajdzie swoich odbiorców, szczególnie wśród moich czytelników. Następną książką jest Drzewo Wierzbickiego i Trentowskiego i Wierzbickiego dostałam w Owidzu. Także pozdrawiam wszystkich, w ogóle wspaniałe muzeum. W Owidzu jest Muzeum Mitologii Słowiańskiej i jakbyście byli ciekawi, to nie będę Wam spoilerować, ale na pewno warto odwiedzić, szkoda tylko, że nadal jest w budowie. No ale mam nadzieję, że jakby rozbuduje się do ładnych rozmiarów i będzie to jedno z bardziej znanych grodzisk, szczególnie, że naprawdę mają bardzo fajną reklamę i możecie ich znaleźć na mediach społecznościowych, na których są bardzo aktywni. Wracając do tej książki, do Drzewa Łukasza Wierzbickiego, są to głównie mity słowiańskie, przeznaczone głównie dla dzieci. Książka jest bardzo kolorowa i ilustrowana. Jeśli chodzi o same ilustracje, jest głównie ilustrowana przez pana Nawrota, aczkolwiek sporo jest fotografii w niej jakby zdigitalizowanych. W każdym razie, no, jeśli chodzi o te ilustracje, są raczej szpetne, przynajmniej pierwsza część z tych rysunków. Potem jak już przechodzi autor rysunków do takich szkicowych, ołówkowych rzeczy, to faktycznie mają dużo lepszy walor, moim zdaniem, bo te pierwsze w kolorze są koszmarne. Także autor rysunków, rycin chyba nie powinien brać się za kolory, bo to nie wygląda dobrze. Jeśli chodzi o zdjęcia, też są paskudne. No ale chodzi o treść, tak? Jest to jedna z lepszych mitologii na rynku polskim. Nadal uważam, że najlepszą mitologią do tej pory jest ta napisana przez pana Jabłońskiego, no ale może ta książka zweryfikuje to wszystko. Przedostatnią książką, jaką mam dla Was, jest wydana niedawno Słowianie Połabscy. Też jest gigantyczna, jak widzicie. I w ogóle jest wydana w końcu na papierze kredowym i również posiada ryciny. Jest to książka dwujęzyczna. Posiada też mapy, nie tylko ryciny i studia archeologiczne, jest mnóstwo zdjęć zabytków w niej. Jeśli chodzi o zakres, no to oczywiście dotyczy Słowian połabskich, ich militariów, ich religii, grodzisk najważniejszych. Ostatni rozdział spory dotyczy Arkony. Brakowało takiej książki na rynku polskim. W ogóle, jeśli nie wiecie, to Słowianie połabscy to byli no, Słowianie z zachodniej północy, tak? Czyli no, byli tam praktycznie na granicy z Polską, w stronę Niemiec, także to były sąsiadujące tereny. Oczywiście książka mówi też o sąsiadach tych plemion, także no, jest to coś jakby no, ewenement na skalę na razie Polski, jeśli chodzi o literaturę o Słowianach połabskich. Takiej książek dedykowanej dobrej chyba nie było jeszcze w Polsce, także wydaje mi się, że jest to pierwsza tego typu produkcja i tą możecie w ogóle kupować w ciemno, bo napisana jest pod redakcją Kaczmarka i Szczepanika, także no szczególnie za pana Szczepanika mogę ręczyć oboma rękoma. <laughs> Także na pewno jest mega, żeby nie użyć jakiegoś brzydszego słowa. Ostatnią książkę, którą mam dla Was dzisiaj, przywiozłam wczoraj z Torunia. Jest to O broni Słowian pana Góreckiego. Obie te ostatnie książki maczało w niej paluchy wydawnictwo Triglav. Te Słowianie Połabscy z chyba Muzeum Wielkopolskim, z tego co wiem. Nie, Muzeum Początków Państwa Polskiego w Gnieźnie również wydało. Oni są odpowiedzialni też za Borka i Sambora, to są komiksy dla dzieci.
W każdym razie no, Triglav i pana Góreckiego na pewno znacie. W ogóle ta książka jest ogromna. Jest strasznie gruba, ma chyba około 500 stron. 660 stron. Także się chłopak rozpisał. Pierwsza część z tej serii, tutaj, to jest o wojownikach Słowian. Chyba ma 1/3 w ogóle tej objętości. Także jakby sosu jest dużo. Oczywiście jest bardzo ciekawa, bo też oczywiście ma ryciny, które są wykopaliskami, ale nie tylko jakby traktuje o samej broni, czy sposobach jej pozyskiwania, wykuwania i tak dalej. Ale również mówi o broni, która była rzeźbiona, tak, czy zdobiona, oraz jej zastosowaniu w życiu jakby mitologicznym, czy w życiu duchowym Słowian. No i są to tereny całej Słowiańszczyzny, nie tylko Polski, z tego co się orientuję. Także jest no, naprawdę ciekawa, ma sporo rycin i jakby w bardzo szeroki sposób omawia te militaria, nie tylko w sposób taki czysto utylitarny, ale również właśnie duchowości, czy też jakby przedmiotów nie tylko utylitarnych, ale również ozdobnych. To, co czytam, to nadal jest książka Pawła Szczepanika, Rzeczywistość mityczna Słowian północno-zachodnich i materialne wyobrażenia. Z tego, co pamiętam, to jest napisane na podstawie pracy doktorskiej pana Szczepanika i wydawnictwo to wydawnictwo Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, także uczelni pana Szczepanika. Jak widzicie, po prostu mam tutaj milion w niej zakładek. Ona jest tak potwornie ciekawa, że jej się nie da przebrnąć po prostu w miesiąc tak normalnie, nie da się jej raz przeczytać. Ja do niej wracam po prostu w kółko cały czas i cały czas magluję te same rzeczy praktycznie w kółko, żeby je sobie utrwalić. Zresztą jest arcyciekawa. Ma też jest sporo właśnie zdjęć, tym razem kolorowych. Ostatnio pamiętam, że w książkach pana Szczepanika te zdjęcia czy mapy były bardzo niewyraźne, były czarno-białe i beznadziejne. Prawie nic nie było na nich widać. Tutaj właśnie jest ten błąd naprawiony. Są bardzo dokładne mapy, zdjęcia są kolorowe i drukowane na takim papierze półkredowym albo kredowym. Także na pewno, jestem pewna, że ta książka znajdzie się w mojej topce w ogóle książek 2020 roku. No ale nie mówmy hop, bo miejsc jest wyłącznie 5. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Mam nadzieję również, że zwrócicie uwagę na dzisiejsze książki. Nie wiem, kiedy się zobaczymy, bo nie wiem ani czy będzie artykuł w tym tygodniu, ani czy będzie czytanie. Jeśli będzie, to mam dla Was małą niespodziankę, także mam nadzieję, że do zobaczenia w najbliższym czasie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Pa.